Siemanko, siemanko, z tej strony Gołąbek. Dzisiaj bohaterem demontażu recyklingu będzie taki włącznik. IP54 to chyba jest model, nie wiem. Miejmy nadzieję, że są tu styki ze srebrem. Myślę, że będzie to ekspresowy demontaż. Kilo 950. Zaraz sprawdzę, ile ma w sobie metali kolorowych. Na pewno będzie obudowa z odlewu aluminiowego. A co więcej, to się zaraz okaże.
Dobra, pierwsze co, to najpierw wywalę plastiki, a potem to jakoś ładnie ułożę. Można powiedzieć, że ogarnięte. Zapraszam do podsumowania. Standardowo od stali zaczniemy. 488 gramów po 70 groszy. Dalej aluminium odlew 626 po 6 zł, 3,76. Miedź mix 40 gramów, złoty 13. Czyli tak, metale kolorowe w tym wyłączniku poza stykami warte są 5 zł 23 grosze. Poza tym jest jeszcze miks styków miedzianych i mosiężnych. Razem 270 gramów. I jak to ja zawsze mówię, zawsze na plus, zawsze do przodu. Wszystkim dziękuję za oglądanie i do następnego. Piąteczka.